Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku u nas na kanale. Widzicie, my jesteśmy na łonie natury, jesteśmy w ogródku.
Odkupiliśmy dom.
Tak, bo niektórzy pisali, że my sprzedaliśmy dom, a tak naprawdę no nie sprzedaliśmy tego domu. Jest to dom mojej rodziny i właśnie przyjechaliśmy w odwiedziny. I oczywiście ja też się nadal tutaj zajmuję ogródkiem, sadzę różne roślinki. Też byłam na wiosnę, tutaj przyjechałam, posiałam i posadziłam różne rośliny, poprzycinałam krzewy, więc wszystko Wam dzisiaj pokażemy. A my już na wstępie zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i rozpoczynamy tour po ogródku. Zaczniemy tutaj od takiej rabaty, którą razem z Wami przerabiałam w zeszłym roku. I zobaczcie, jak tutaj wszystko ładnie wyrosło. Są tutaj werbeny patagońskie. Tutaj są werbeny, szałwia omszona. Też bardzo ładnie wygląda i tworzy takie właśnie plamy fioletu, koloru. I ona tutaj też fajnie wyrosła, taka długa, wysoka. Jest też pomiędzy stevia, która też kwitnie bardzo ładnie tutaj wyrosła i się zagęściła. Są piwonie, które obecnie kwitną. Dwie białe i tutaj jasno-różowa i ciemno-różowa. Tutaj są też inne odmiany traw, niestety nie pamiętam jej odmiany. Tutaj jest, wiecie, tak jeszcze nieoplewione, bo są też różne rośliny takie samosiejki, więc czekamy, aż to wyrośnie, będzie większe i wtedy sobie zadecydujemy, czy to przesadzić, czy zostawić w tej formie. Pomiędzy właśnie tymi trawami ozdobnymi moja mama posadziła takie goździki. Mam nadzieję, że to jest ta odmiana wieloletnia. Tutaj są też lilie. W zeszłym roku nie było tych lilii, bo chyba zmarzły i nie kwitły, ale w tym roku naprawdę mają dużo pąków, więc będą bardzo ładnie kwitły. Jak będą kwitły, no to pokażę Wam zdjęcia. No i tutaj właśnie te rośliny są tak powtarzane. Jest stevia, są floksy, jest jeżówka, hortensja i tak właśnie ta kompozycja jest powtarzana, a za nimi właśnie są te wysokie szałwie, te plamy fioletu. Idąc dalej, tutaj się już zrobił naprawdę prawdziwy busz i tutaj jest właśnie jedna lawenda. Chciałam się jej stąd pozbyć, ale jednak ona tutaj fajnie wygląda i wypełnia właśnie ten zakątek. Jest taki rozchodnik, on fajnie kwitnie późnym latem, tak w sierpniu, ale widzę, że też fajnie się rozrósł i zagęścił. I tutaj też jest róża, którą przycinałam i ona też ma bardzo dużo pąków, będzie praktycznie sam kwiat na tej róży, więc bardzo fajnie. Tutaj nad tą rabatą jeszcze musimy popracować, bo coś te żurawki tutaj nie za bardzo chcą rosnąć.
I tutaj idąc dalej przesadzałam hortensje i one tam rosły wcześniej z przodu, jednak one były za gęsto posadzone i hortensje jednak lubią takie miejsca bardziej zacienione, więc tutaj widzicie, jesteśmy pod drzewem, pod jabłonią i te hortensje zaczęły wypuszczać tutaj pąki kwiatowe, więc naprawdę po długim czasie ona w końcu będzie kwitnąć. Tutaj też już łubin przekwit, więc trzymamy go jeszcze tak na nasiona, żeby zebrać i posiać go więcej. I z przodu są takie, nie pamiętam jak się nazywa ta roślina, takie one piórka mają takie różowe, kwitną. No i z tyłu też jest rabarbar. No ale ten rabarbar, z tego co wiem, będzie przesadzany niedługo, więc to jest takie tymczasowo.
No właśnie, w końcu coś jadalnego.
<laughs> Miłosz tylko na jadalne rośliny czeka.
Tak, a tam porzeczki są z tyłu.
No. Przy wejściu do domu posadzony jest właśnie taki milin, który jest zapleciony na takiej róże i on praktycznie tam sięga do góry. Przy samym wejściu są te kwiaty, gdy on rozkwitnie i on co roku ma bardzo dużo tych kwiatów, które się właśnie sypią i wiecznie są w nich osy, więc nie polecam Wam tej rośliny, bo ona też jest dość ekspansywna. I tutaj na samym wejściu też są hortensje, to są bukietowe, a tamte były ogrodowe i zdecydowanie bardziej polecam Wam właśnie tą odmianę hortensji bukietowych. One mi się bardziej podobają i też one co roku kwitną, w przeciwieństwie do tamtych. I pomiędzy też jest właśnie ta szałwia omszona i tutaj widać latają bąki, pszczółki. Jest dużo tych roślin właśnie miododajnych i też fajnie, że one tak zapylają. Tutaj idąc dalej jest chyba moja ulubiona rabata, bo jest to rabata z różami i to jest moja ulubiona róża i ona jest w pełnym rozkwicie i ona jest taka pachnąca. To jest najbardziej pachnąca róża u nas w ogrodzie. Też sobie zetnę parę takich już rozkwitniętych do mieszkania, żeby nam pachniało, bo też jak przyjechaliśmy, no to ja już tęskniłam za tym zapachem róży, to już się tak, wiecie, było czuć, jak tylko wysiedliśmy z auta.
Ja wolę tą.
Tak, Miłosz woli herbacianą.
Herbaciane to jest mój ulubiony kolor.
A ta to jest taka typowa do bukietów, jak w kwiaciarni, bo ona ma takie długie łodygi z kwiatami.
Tak, super, po pięć złotych można sprzedawać.
No i pomiędzy właśnie tymi różami posadzona jest trzmielina. A teraz czas na różę, która kwitnie, chyba ma najwięcej tych kwiatów zawsze. I ona cały czas kwitnie. Ona to, to nie przestanie. I zobaczcie tutaj, aż się uginają te łodygi pod wpływem tych właśnie kwiatów. Tyle ona ich ma.
Za takie rzeczy to po dwadzieścia trzydzieści złotych by się zapłaciło.
No. I ona jest też bardzo ładna, tą też bardzo lubię. Chyba wszystkie róże na tej y, rabacie lubię. Poza tą, ta mi się jakoś tak nie podoba jej kolor zbytnio. Ona była inna na obrazku, a inna wyrosła.
W kolorze twoich skarpetek.
No, coś mi się tam nie, nie za bardzo ta róża, ale niech już będzie. No i tutaj jest też trzmielina. Chyba tą, ta jest największa. I ja ją też przycinałam w tym roku. I tutaj są właśnie też posadzone kolejne funkie. Zobaczcie, jaka mszyca jest w tym roku. Będzie trzeba zrobić oprysk. Tutaj Miłosz pokaż z bliska.
Niestety strasznie dużo mszycy jest i my na balkonie też mamy mszycę. I tutaj są chyba trzy odmiany tych funki. I w tym roku ta jest naprawdę gigantyczna, no nie? Ona nie była taka duża w zeszłym roku. I tutaj też są kolejne klementisy, które przekwitły.
Myślisz, że czerwone ślimaki się tam czają pod spodem?
Na pewno trzeba kupić to na ślimaki w Action, te kuleczki.
Ale wtedy... Eh.
No i trzeba zrobić oprysk na mszycę. Hmm. Kolejna rabata, którą też robiłam w zeszłym roku. I tutaj to są takie rośliny z przypadku. Tutaj są posiały się same ostróżki. Tutaj widzicie jakaś przypadkowa szałwia. To są takie żółte kwiaty, też Wam wkleję zdjęcie, jak to wygląda, gdy one kwitną. I tutaj też jest posadzony hibiskus. Tylko on jest właśnie trochę zagłuszony przez te żółte kwiaty. Chyba je będzie trzeba przyciąć. I tutaj też, też są właśnie żółte kwiatki się wysiały. I tutaj jest rododendron, który przekwitł. I trzeba, tak, i właśnie trzeba mu wyłamywać te stare przekwitnięte kwiaty, żeby on ładnie kwitł w następnym roku.
On takie ładne miał kwiatki.
Też Wam wyślę zdjęcie, jak on kwitł, bo mi mama wysyłała właśnie, jak on był zakwitnięty. I też jak byliśmy tutaj chyba dwa tygodnie temu, to jeszcze były te kwiaty, także on dopiero co obleciał. I tutaj właśnie też nie wiedziałam, co posadzić za tym rododendronem. I posadziłam tutaj jedną azalię i właśnie też taką tego żółtego kwiatka. No i tutaj zobaczcie, mamy też czarne porzeczki i śliwkę. W tym roku jest naprawdę dużo śliwek. Tutaj Miłosz pokaż. O, ile jest tych śliwek właśnie.
Śliweczki będą, mam nadzieję, że smakowite. Dużo ich jest.
No, pierwszy raz w tym, <laughs> tak ta śliwka ma tyle owoców.
No, mam nadzieję, że ta gałąź nie padnie.
Ciekawe, czy dojrzeją. Tutaj jest strefa Miłosza, więc on o niej opowie. Ja tylko powiem, że tutaj rośnie klematis.
Tak, a tu jest kompostownik mój ulubiony. Ale przyszliśmy zobaczyć porzeczki, które się już zawiązały, już są czerwone, jadalne.
Tak.
Także będę sięgał po nie zaraz.
W tym celu też przyjechaliśmy.
I tutaj agreścik.
Ale on chyba jest chory. Widzę, tutaj ma y, jakąś szarą pleśń chyba.
Niedobrze, ale jeszcze nie jest taki ładny, kolorowy, jeszcze nie będzie dobry.
No. Chory jest to chyba przez te właśnie deszcze, co padały. Y, I tutaj właśnie jest przy kompostowniku posadzona hortensja. Ja miałam taką, ona była hodowana z sadzonki, myślałam, że ona się nie przyjmie, a widzicie, ile ona ma pąków kwiatowych.
To słuchaj, no przy kompostowniku zawsze najlepiej rośnie.
No ja się jeszcze postaram Wam wkleić nazwy tych roślin, jakie znajdę, no bo widzicie, ja tak nie pamiętam wszystkich nazw roślin ogrodowych, wiecie, jestem bardziej taka doniczkowa niż ogrodowa, ale się postaram znaleźć. Tutaj też coś słabo rośnie ten rododendron.
I tutaj są już irysy, które przekwitły, mają one powycinane te przekwitnięte kwiaty, jakaś funkia. I tutaj też w zeszłym roku posadziłam te floksy. Mam nadzieję, że one się fajnie rozrosną, te floksy. I tutaj też jest takie powtórzenie floks szałwia, która już przekwitła. I tutaj też są róże posadzone. Też widzę, że są chyba chore, mają plamistość.
A ta jest taka wielka róża.
Tak.
Ostatnio tak ładne kwiaty miała.
O, Miłosz, pokaż tam do góry.
A tutaj do góry są teraz, no. Ale zakwitła pięknie.
I ona właśnie jest taka zapleciona na tym bzie. No i tutaj właśnie też są nasze borówki.
A borówki? Nie, no jeszcze borówki są niegotowe.
Jeszcze nie dojrzałe. No, ale będzie dużo borówek w tym roku.
Co z roku są. Tutaj jest jeszcze sekcja malin z robaczkami. Co roku coraz większe białe larwy w środku siedzą, więc można się dobiałkować.
No niestety też przestaliśmy jeść te maliny ze względu na to, że właśnie jak się namoczy maliny, to wychodzą z nich te białe robaczki. No i jeszcze tam jest strefa ogródkowa mojej babci. Tam są, widzę, pietruszki, chyba cukinie, ogórki, pomidory. No i kolejna porzeczka, to jest Miłosza ulubiona rzecz na ogrodzie, ta jest nieoberwana, więc widzicie, ile jest porzeczek co roku tutaj.
Niam, niam, niam.
Miłosz później sobie nazrywa, weźmie, może kompocik jakiś ugotujemy, więc no porzeczki to jest co roku urodzaj u nas.
Jeszcze winogron.
No winogron, ale winogron to tak wiecie, późniejszym latem jest.
No tak, no to właśnie, porzeczki się powoli kończą, winogron się zaczyna, potem już wszyscy mają dość winogronu i się kończy.
No. No a maliny to tak są chyba do przymrozków zazwyczaj, no nie? Cały czas po trochu.
Tak, cały czas wiszą, nikt nie chce ich jeść.
Powróciliśmy z wyprawy, z ogródka i też z domu przywiozłam sobie swoje rzeczy, takie jak wiecie, pamiątki z nadmorza, swoją syrenkę, delfinki moje, każdy ma w domu chyba takie delfinki z nadmorza polskiego, yy, i muszelki, takie o. Ja sobie gdzieś tutaj ułożę na tej naszej komodzie obok Medinilli, żeby nie było tak pusto, bo w końcu mam gdzie ustawiać takie rzeczy. I jeszcze y, wzięłam takie, dostaliśmy kiedyś bieżnik na stół i różne rzeczy od babci Miłosza na szydełku. No to też nam się tutaj przyda. Tutaj już widzicie, co przywieźliśmy. To był Miłosza cel wyprawy.
Tak, dwa takie zrobiłem.
Tak, dwa słoiki porzeczek. Y, tutaj jeszcze dostałam od mamy rzodkiewkę i fasolkę. Sobie zjemy. I tutaj są rzeczy najciekawsze w tej torbie.
Bo wzięłam sobie na ogrodzie, nacięłam róż. Damy je sobie tutaj do wazonu. Muszę im jeszcze te y, liście poobcinać. Więc takie o kwiatki będziemy mieć pachnące. To są te róże, które Wam pokazywałam, jak tam oprowadzałam Was po ogrodzie. Y, I jeszcze poprosiłam mamę, żeby mi kupiła petunię na y, balkon. No to mi kupiła taką, to jest ta limonkowa i taka różowa, więc je sobie też posadzę. Tutaj jest drugi słoik porzeczek, który nazrywał Miłosz.
Najciekawsze rzeczy z wyprawy.
I jeszcze dostałam od mamy oczywiście roślinkę. Sadzonkę od takiej oto bromelii. Nie wiem, czy to jest bromelia, czy to jest oplątwa, ale sobie ją też posadzę. Tak egzotycznie wygląda. Więc tak się prezentują nasze dary i zdobycze z ogrodu. A my już kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Podobał Wam się nasz ogródek. Wiecie, nie było tak idealnie oplewiony, ale też oplewiliśmy później, bo Miłosz tam auto odkurzał, a ja ogródek oporządziłam. Ale mam nadzieję, że taki też takiej wersji Wam się podobał. Mi w szczególności się podobały róże, dlatego też sobie trochę y, przywiozłam tutaj do mieszkania, żeby stały u nas na stole. I oczywiście, jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrypcji naszego kanału. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.